Ale że specjalnie montaż wycinał, żeby ona wyglądała źle? Powiem, że oczywiście ten montaż to mógł mieć wpływ na nasz wizerunek, <laughs> oczywiście. Szczerze, nie wiem, czy to było aż tak źle, nie? To znaczy, było w sumie śmieszne i myślę, że mogli zrobić nawet gorzej, nie? Są ludzie, którzy naprawdę mieli nawet gorszy montaż, więc myślę, że jest okej.
Też wiemy, że Ania nawet płakała, oskarżając, że tak naprawdę padła ofiarą bullyingu. Czy myślisz, że coś w tym jest?
Myślę, że oczywiście to nie może być ładne, że nie wiem, jak to powiedzieć, że program cię przedstawia jako osobę, która myśli, że nie jesteś, nie? Oczywiście to nie jest ładne, szczególnie wtedy, kiedy pokazują to w całej Polsce. No i w takim razie mówię, że ma na to prawo, ma na to powód, żeby po prostu być rozczarowana i jest normalne, jest po prostu ludzkie zachowanie.
Siema, tu Wiki. Jeżeli spodobał wam się wywiad, to subskrybujcie przeambitni.pl.